Siema, siema, cześć, cześć, ja jestem Dragon. Kolejny raz was witam w War Thunderze. W sumie, w sumie miałem, miałem nagrywać z kimś, ale tak pomyślałem, kurde, nowa aktualizacja weszła, dawno się nie grało, to czemu by nie zagrać? I dzisiaj będzie pancerna bitwa, w końcu będzie coś pancernego. Eee, coś w tych czołgach się trochę pozmieniało, jak mówiłem już wcześniej, w tej aktualizacji trochę się pozmieniało. Ale to, co mnie dziwi u ruskich, i tutaj mogę przyznać rację niektórym graczom, co mówią, że Ruscy są O P, kurwa, kto wpadł na pomysł, żeby dodać T sześćdziesiąt dwa, który totalnie wyprzedza erę drugiej wojny. A przecież to War Thunder jest przecież typowo z drugiej wojny, no ale no trudno, no. Ktoś tak sobie wymyślił, ktoś tak zrobił, dobra. Nie ma co pierdzielić. Eee, polecimy sobie, pojedziemy sobie w sumie coś. Gdzie tu mam? Teciak osiemdziesiąt pięć D pięć T. To jest świetne działo, świetne działo i świetny czołg. Eee, Rudy, Rudy sto dwa z czterech pancernych, jak ktoś pamięta, to był właśnie Teciak. Yy, chociaż na, w serialu tam było trochę inaczej, bo e, oryginalnie to była właśnie osiemdziesiątka piątka, to był T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. O mój Boże, El Alamein, nienawidzę tej pustyni. E, to był właśnie T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, a w serialu było, była tam chyba, jak pamiętam, jeszcze siedemdziesiątka szóstka. Gdzieś się przeplatała do jakiegoś czasu. E, dobra, weźmy sobie K W dwa. Derp, kurwa gun. To jest taki rozkurwiator. Zaraz coś mnie tutaj będzie hejtował. Hejtował. Krzyczał, że ja tutaj, kurde, takim derpem lecę na, na zręcznościówce.
Przeciwpancerny, ładuj.
Ale czemu by nie? Każdy gra tym, czym lubi. O, dawno Amerykanami nie grałem, może bym się jak Amerykanami w końcu zagrał. Chociaż nie. Amerykanie są dobrze w lotnictwie, czołgi to już mają takie średnie. No chyba, że się mówi o trzeciej, czwartej erze, no to już tak. Ewentualnie Brytyjczycy, ale Brytyjczyków to w ogóle nie odczuwałem, szczerze mówiąc. Tam jakiś, kurde, czołg, niby czołg, który był na wpół chyba jeepem, to tym pamiętam, że jeździłem. Ale to to jest niewiele warte. Ruscy na propsie, O P W Q i tyle, nie? Co by tu na co by tu pojechać? Na C. Nasi wszyscy jadą chyba na C. A bo to są dwa respawny, tak? Czy trzy? Dwa są.
Hmm. Nie chciałbym się kampić, ale żeby się nie kampić, to musiałbym wjechać tutaj do miasta. Bo tak to, to na otwartej przestrzeni moja wieża to jest kurde jak, jak płachta na byka. Od razu, od razu komuś się spodoba. Będzie chciał mnie ubić. Dobra, nasi przejęli, yy, przejęli C.
Sojusznicy przejęli strefę.
B jest tam. Kurde, no będę musiał chyba snajpić stąd. No trudno. O ile będzie w ogóle do kogo, bo widzę, że nasi tutaj już się ustawili tylko po to. No, ustawili się tylko i będą zdejmować po kolei. Jak dobrze pamiętam, to chyba jesteśmy na tym respawnie z lepszej strony. Już nie wiem, do czego oni teraz celują. To trzeba było objechać. Kto dostał? O kurwa! Ale go wyjebało z butów. Może tędy?
Sprawdzić mapę.
No, coś tutaj jest. Kurwa, nie lubię takich sytuacji, bo czuję się okrążony.
Przejęli strefę.
Też jakby to był realistyk, to już pewnie dawno bym dostał. A swoją drogą zagra się realistyka, czemu by nie? Polecimy, pojedziemy sobie też na realistyku. Tam coś widzę strzelają, czyli jak pojadę tędy, mógłbym... Uuuu, fuck! O kurwa. O ty kurwo lewilońska. Tylko krytyczny, no nie mówcie tak.
Nie ruszymy się stąd!
No on teraz się wycofa chyba, albo nie. Ja pierdzielę. Ale się wjebałem. Nienawidzę tego, to jest premka. To jest pojazd premium. Będzie do mnie napieprzał tymi rakietami. O ile ktoś inny mnie nie zdejmie. A jak mu jebnę... Aha, już mu jebnąłem.
Przejęliśmy inicjatywę.
Ah. Ale podobają mi się te killcamy, tak by the way. Dobra. Co tu, co tu jeszcze jest? Teciak i Su. Su zostawiać na koniec. W sumie suczka to jest do snajpienia bardziej. Dobra, weźmy teciaka. Teciako mam artylerię. To się przyda.
Przeciwpancerny, ładuj.
Przeciwpancerny zawsze na propsie. Że nie ładujmy się w to samo miejsce. Jakby ich to kuźwa zajechać od boku? Tam coś widziałem, ale to chyba za daleko będzie. Ale czemu nie spróbować? Is jedynka.
Czy ja cię widzę? No teoretycznie. Ale nie mogę cię namierzyć. Nie, raczej byś nie dostał. <clears throat> Co jest tutaj? E, to jakiś Amerykaniec, tak? M sześć A jeden chyba. No. Może by artę im wrzucić. Chociaż nie mam za bardzo na co. Ewentualnie tutaj.
Wrogowie przejęli strefę.
Niech przejmują, w końcu się odbije. Czekajcie, może by tak samolot ściągnąć? Nie. Nie, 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 dobra. Bo zaraz mi ktoś tutaj dupsko ubije. E, są nasi. O, ładna, mie-, ładna miejscówka. Zdjęty już. Hmm. Tam dalej. Nie podoba mi się, jak tą kamerę wyjebuje. On się przemieszcza za, za tym pagórkiem. O, coś było widać. Pokaż ryło. Poka... Kurwa, źle.
Jeszcze trochę i zwyciężymy.
Jak ładnie zrykoszetował. Widać, czy też jest ślad po pocisku? Dalej chyba nie ma. Mieli to wprowadzić i nadal chuja lecą. Co tu jeszcze? Kurwa, bomby. Nie, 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 ja tu nie chcę. Spieprzam stąd. Dobra. Punkt mam przejęty, tylko że ostrzał to kurwa jest potężny. Nie mogę się odnaleźć na mapie. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tam gdzieś. Że robię błąd, że ja tam jadę. Ale widzę, że tu się coś rozjebało. Tak. Mogę się tutaj jakoś ładnie schować. Ewentualnie. O cholera. O kurwa. Jak on mnie zobaczy, to zginę. No kurwa. Tak myślałem, ale zdupiłem. Niszczyciel niemiecki. No trudno, zdarza się. Wiecie. <clears throat> Ale nie, wezmę sobie teraz suczkę. Zresztą to będzie mój ostatni ten, bo można, z tego co pamiętam, to można chyba tylko trzy razy użyć czołgu. No chyba ta bitwa będzie totalnie przejebana, już mam dwa zgony. Ojej, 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 musiałbym to jakoś odrobić. Przydałoby mi się samolot zestrzelić, tak szczerze. Zawsze uwielbiałem się bawić i czekać tylko jak ktoś nadleci, ładnie sobie przycelować z działka. W sumie z karabinu maszynowego, bo z działka to... Aha, on jest tutaj.
Ech, musiał ktoś rozjebać, musiał. No ale trudno. Gdyby mi strzelił w wizjer kierowcy, być może bym zginął. Tam ktoś jeszcze jest, jest jedynka. On aż tyle przeżył, czy to jest jakiś inny? Nie no, asysta jedna wpada, to jest za mało. To mnie nie satysfakcjonuje. Nie strzelaj do mnie, proszę cię. O. Kurwa, nie trafiłem? Jakim cudem? Działo nowy! Kutwo, idź do okulisty. Kurwa, jak się wychylę, to mnie zdejmie. Uj, może zraszujemy. Dobra, tutaj coś jest? Nie ma. Żeby z tej strony zajechać. Jest on tam jeszcze w ogóle? Jest. Tylko że teraz tak nie będę go widział. A może będę. No, obróć się. Działo to jednak... Kurwa mać, wiedziałem. Dobra, uciekamy, zanim on przeładuje. Może mi się naprawił za, to, za tym budynkiem. Czy raczej pozostałością budynku. Chociaż nie. Mam uszkodzone działo lekko, ale mam przeładowane, to jest najważniejsze. W takich, w takich wielkich krowach, jak jest S U właśnie. Ups, ups, ups. Coś poszło nie tak, ale przeżyliśmy, przeżyliśmy.
Sojusznicy przejęli strefę.
Aha, działo zjebane. Nie strzelaj do mnie, proszę cię. Może mi się naprawił? Ile będzie trwała naprawa? dziesięć sekund, kurwa. No w sumie kiedyś było dłużej. To jest fakt, ja pamiętam jeszcze jak za czasów, jak się zaczynało, jak już wchodziły czołgi, no to naprawa jednak trwała dłużej. Dobra. Będziesz mój. Błagam, nie strzelaj. Kurwa, serio? A on do mnie nie będzie strzelał? To on zasnął? Nie, nie na mnie, nie na mnie, kurwa. Gdzie zrzuciłeś? Nie, nie na mnie. Gdzie to jest, bo nie widzę. Tutaj. Jezu, dobra, żyję. Nawet gąsienic mi nie uszkodziło. To jest dobrze. Gdzie on jest?
Wrogowie przejęli strefę.
Tutaj nadal siedzi.
Znowu nieuszkodzony, cholera jasna. Oho, jedzie coś do mnie? Nie, nie do mnie. Ale kurwa, ja mogę go zdjąć, ja mogę go zdjąć. Tylko żeby ta krowa się szybciej ruszała. Wyłącz, kurde, kontrolę trakcji i zapierdalaj żabką. O kurwa. No, ale tak to się mogło skończyć. Miałem farta i to naprawdę dużego, co to było? Yy, M osiemnaście, to Amerykaniec. Ale farta miałem, bo jakby mi uszkodził... Oni robią tak, że uszkadzają gąsienicę, a potem zajeżdżają od tyłu i ładują, kurwa, jak... Jak łysy z Brothers. Znowu nieuszkodzony. Ty kurwo nieśmiertelna. Resistance sobie kupiłeś. Mm, bombowca nie chcę, nie chcę. Kurwa. Gościu jest tak idealnie skampiony. No, cholera jasna. Ale wiecie co? Pole, pojadę sobie też drugą bitwę, bo, bo to jest, to jest dla mnie za mało. To była tragedia, no. Jeden do dwóch to naprawdę jest tragedia. A tutaj akurat miałem farta jeszcze tego jednego. Uzupełnienie załogi, to też jest fajne, coś nowego. Nie widziałem tego wcześniej. Dobra, druga bitwa niech będzie. Może od razu nas gdzieś wrzuci. Będzie przynajmniej dłuższy odcinek. Co za mapa? Forsowanie Renu. Coś pamiętam, coś pamiętam. No, Niemcy mieli przejebane, tak by the way mówiąc, w trakcie wojny, jak już Ruscy szturmowali te najważniejsze punkty i miasta, no to Niemcy mieli naprawdę przesrane. Bronić się przed taką masą ludzi, nawet jeżeli tam co drugi miał karabin, to i tak, no. W końcu, w końcu M G czterdzieści dwa i inne C K M-y też się przegrzewały, nie? Ileż można grzać do ludzi. Podoba mi się ta sceneria nawet.
Do mnie!
Nie, nie pojadę do ciebie. Ja idę swoją ścieżką. Zajmę sobie może ten punkcik. O, tam ktoś już jedzie. Ja się tu schowam. Jak mnie trafisz stąd w jakiś sposób, to cię kurwa zabiję.
Wrogowie przejęli strefę.
No, i o to chodziło. O, strzelał. A, to do moich strzelał. Dobra. Do nich sobie możesz strzelać. Dlaczego wszyscy jadą w tym samym kierunku? No nie wszyscy tutaj. Tygrysek, jakiś teciak. O, Polak chyba, tak? Czy ja widziałem polski ten? Nie wiem, nie, nie, nie zauważyłem teraz. Ale coś mi się tak wydawało. Jak, jak Polak to fajnie. O kurwa, źle się ustawiłem. Będzie widział moją wieżę. Cholera. A może i nie? Może i nie.
Nie, nie trafię w taki sposób. Dobra, muszę się trochę osłonić, bo on mnie tutaj będzie widział. Dobra, tygrys wyjedzie, dostanie czy nie? Pewnie dostanie, ale nie zginie. Czemu oni do niego nie strzelają? Kuźwa. Widzi mnie. Dobra, nie będę strzelał. Czy ja mam działo uszkodzone? Nie, nie mam. Kuźwa, jak wyjadę teraz... No muszę wyjechać. Boże, to nie jest tygrys, to jest pantera, co ja pieprzę. Jak cię kurwo nakryć? Też nie. On się zajmie teraz panterą. To jest dobry sposób, żeby pojechać pod zakaz wjazdu, kurwić Niemców i ich obie objechać.
Sprawdzić mapę.
Fajny pomysł na film, jakby jakaś parka sobie szła wieczorem na spacer w parku, a tu nagle jedzie kurwa K W dwa. Zginął. Kurwa, zginął. Dobra, jednego, jednego w każdym razie już mamy. To nie jest punkt? Nie, to nie jest punkt. Na C. C nie jest nasze, więc C wypadałoby zająć. Tylko że ja tą krową nie powinienem zajmować punktów. No chyba że na, na, na samym początku, tak, wtedy. To jest zbyt ryzykowne, nie chce mi się go tracić z powrotem. Nie chcę powtarzać wyniku tamtej bitwy. Jest tu coś? Nie ma. Luźno. Ja no, widzę, że moi nawet ładnie sobie radzą. Strzelacie tutaj. Też zrobiłem głupotę, mogłem szukać sposobu, żeby ich objechać. Ale już nie będę się cofał, bo ta krowa ma wsteczny jak... O kurwa.
Rozpoczynam atak.
Nie, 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 nie. Tak nie, nie zrobimy tego. Już mnie ktoś dojebał. Uciekajmy stąd. A widzę, że będę musiał się naprawiać. Jak tu można ich objechać? Pojechać tędy. Nie ma tu nikogo, nie powinno być. Znowu pod zakaz wjazdu.
Zróbmy coś i to szybko, inaczej przegramy.
Zrobimy szybko, spokojnie. Aha, dostałem w wieżę, bo mi się dużo wolniej obraca. Jest, będzie tu ktoś? Nie. Też się boję, że teraz mi ktoś wyjedzie. To jest kuźwa ryzyko, bo ja nie mam, ja nie mam czasu na reakcję tutaj. Ta krowa jest tak mobilna, że aż pozazdrościć. Tutaj powinienem mieć dokładnie. Dzień dobry. Tylko jak ja się tu zacznę naprawiać, to oni się to kurwa zlecą jak komary w lecie. Jak dobrze, że jeszcze komarów nie ma.
Dobra, ja się ustawię w taki sposób, chociaż tutaj mógłbym nie zajechać. Cholera. Eee, ale dobra, oni się napieprzają teraz z moimi. Dobra, zaryzykujmy. Kto nie ryzykuje, ten nie strzela. siedemnaście sekund. Tam ktoś jest, ale przejechał za budynkami. I chyba na mnie poluje. Albo tylko po prostu tam stoi. No, nie mów tak, nie mów tak. Obróć się, błagam cię. Obróć się, obróć się. Jest. Przeżyłem. O kurwa. O kurwa. Zginę. Ale śmiercią bohaterską przynajmniej. Jak przeładujesz, to ci kurwa kupię amunicję na cały rok. O Jezu. Jaki gościu! Jaki kurwa gość? Jak on to zrobił, że mnie nie zabił? Aha. Nie, no panowie. W tym wypadku, no to wam się kurde należy browar. Pantera zawsze... Muszę zacząć chyba grać Niemcami. Coś widzę, że Niemcy ładnie tutaj zaczynają. Jakie mamy staty? dwa do zera. No trochę powiedzmy, że się odkuliśmy. Żeby tutaj nikt jeszcze raz nie wyjechał, bo zaraz będzie dwa do jednego. Tfu, tfu, kurwa. No, czy tak przejęliśmy, to nie wiem. Dobra, gdzie oni teraz są, powiedzcie mi? Tutaj są. I może spróbujmy na derpa sobie wjechać.
Atakować punkt A!
Where are you guys? Nigdy nie lubiłem takiego typu spojrzeń. Jesteś, jesteś, jesteś. Dziękuję. Ranga nie ma znaczenia. No pewnie nie ma. O, ładnie. Tam panterka sobie pojechała. Wiecie co? Muszę, kurwa, zacząć grać Niemcami. Tylko zastanawiam się, czy to nagrywać, bo jak ja to nagram, a tam będzie sama chujnia. Ale nie, może... Oj, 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 cofnijmy się. Tygrysek H jeden to nie. Ale pantera powinna go rozwalić. Dasz sobie radę? O kurwa, jak mi się pięknie wystawił. Tylko żeby teraz nikt mnie nie zabił. Kuźwa, no. Ale przynajmniej żyjemy. Nie, ładnie. Gościu, gościu tą panterką bardzo ładnie gra.
Potrzebuję osłony!
Rozkurwiliśmy ich jak trzeba. Dawno, dawno takiej bitwy szczerze nie miałem. To mi się kurde podoba. To jest na plus.
Tygrys, tygrys, super czołg. Chciałbym mieć zwierzę, zwierzę tygrysa. Można, można mieć w domu. Nie jestem upośledzony, można mieć tygrysa, naprawdę. Zresztą niektórzy uważają to za głupotę. Tygrys jest w końcu z rodziny kotów. No taki większy kot, no i trochę w sumie wpierdala mięska więcej. I trochę bardziej agresywny jest. I w sumie nie gania za ptakami, tylko za ludźmi, ale to
Jeszcze trochę i zwyciężymy.
w zasadzie to już wygraliśmy. Fajna sceneria, naprawdę fajna. Aż może aż tak bardzo budynki, znaczy na pewno niektóre tak były zniszczone, przynajmniej w samym Berlinie, ale na pewno nie wszystkie, no bo tutaj to tak jakby by się było w mieście, kurwa, jak w takiej, w takiej radzieckiej, w radzieckiej strefie ćwiczeń, gdzie na przykład ćwiczyli sobie próby jądrowe i budowali sobie amerykańskie miasteczka, żeby ich podmuch atomowy zmiótł. To też było fajne. Chociaż trochę niezdrowe dla żołnierzy. Jedna strefa zajęta, trzy ubicia. No nie jest źle, nie jest źle. Dragon się trochę wyrabia. Eee, krytyki dwa. Ile zarobiliśmy? Badania tysiąc dziewiętnaście, suma dziesięć tysięcy. W sumie kasy to mi nie brakuje. Ale to się przyda na późniejsze te, bo na czwartych, piątych erach to już zakup niektórych tych, szczególnie samolotów, to się mija z celem. No czołgów pewnie, chociaż zaraz zobaczymy. Jaki tu będzie koszt na przykład T czterdzieści cztery? Ehm, bam, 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 bam. sześćset dziesięć tysięcy, no mówię. Wystarczy sześćset dziesięć tysięcy, S U S to ile na przykład? Też sześćset dziesięć. A T pięćdziesiąt cztery? sześćset dziewięćdziesiąt. I trójka pewnie jeszcze więcej. No, siedemset dziewięćdziesiąt. No i wystarczy odkryć dwa, takie dwa razy po sześćset dziewięćdziesiąt. No to macie prawie milion czterysta. No to już jest sporo. Dobra. Dzięki wam za uwagę. Może za bardzo takie energiczne to nie było, ale, ale mówię, miałem ochotę, żeby zagrać sobie coś, coś właśnie czołgami. I na pewno jeszcze coś się wróci. Szczerze chcę, chciałbym dobić sobie Niemcami do ładnych tych, bo jak na razie to jak widzicie, chociaż teraz mam zmienione pojazdy, bo mam trochę wyżej. E, rozwijam, e, ten, odblokowałem sobie tutaj panterkę, ale strasznie opornie mi idzie. Niemcami grałem na samym początku gry, ale później zaczęli mi się nudzić, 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 a teraz zobaczcie, co tu się zmieniło. Drzewko jest tak rozbudowane, że naprawdę. No tylko czy kto tu może, no Maus raczej na, na I S A sześć czy na T sześćdziesiąt dwa może konkurować, ale Maus w ogóle nie wszedł do produkcji seryjnej, więc o czym tu mowa. Leopard A jeden A jeden. To już dopiero po wojnie.
Gepard. Gepard to nie wiem. Kanon jak Panzer. To jest niszczyciel. Chyba był, chociaż nie wiem też. Prawdopodobnie pod koniec wojny. Ile mi zostało tej pantery? No w chuj dużo. No zobaczymy. Sturer Emil! Pozdrawiam wszystkich Emilów i tym akcentem zakończymy. Dzięki, na razie, trzymajcie się.